Mateusz Chładki, witam Państwa i zapraszam. Pierwszy samolot z pasażerami na pokładzie wylądował na lotnisku w Modlinie. Godzinę temu przylecieli z Budapesztu i przyznają, że poszło gładko, żadnych opóźnień ani żadnych kłopotów organizacyjnych. Na lotnisku w Modlinie jest Karolina Jakobsze. Czy pierwszego dnia, kiedy działa nowy port lotniczy, jest spory ruch?
Oczywiście, że jest bardzo spory ruch. Myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że więcej jest osób, które przyszły zobaczyć sam port i pierwsze lądowanie niż samych pasażerów. Pierwszy samolot, tak jak powiedziałeś, wylądował o godzinie siedemnastej trzydzieści. Pilot wykonał rundę honorową nad lotniskiem, zamachał nawet skrzydłami do osób, które tutaj przyszły, żeby zobaczyć ten, to pierwsze lądowanie. Jak samolot już wylądował, przejechał majestatycznie między dwoma wozami straży pożarnej przez kurtynę wodną. To jest taka tradycja, gdy ląduje pierwszy samolot na lotnisku. Teraz my bacznie śledzimy start tego samego samolotu. Pilot wraca do Budapesztu. Jeszcze go Państwo nie widzą za moimi oczami, ale, ale samolot właśnie kołuje i dzisiaj to są dwa loty, które zostaną wykonane na, w porcie lotniczym w Modlinie. Jakie są plany? O to zapytam prezesa portu lotniczego w Modlinie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Lotnisko będzie się rozwijało bardzo prężnie. Na razie są tylko dwie tanie linie lotnicze. Jak będzie wyglądała przyszłość?
Tak, dwie tanie linie, ale to jest prawie czterdzieści operacji lotniczych dziennie. Przyszłość będzie wyglądała tak, że na razie chcemy, żeby te, które są, rozwijały swój rozkład. Na jesieni mamy nadzieję, kolejne linie do nas przyjdą. Mamy też plany długofalowe rozbudowy terminala, roz-, wydłużenia drogi startowej, jak również e, chcielibyśmy bardzo e, pobudować tutaj terminal cargo.
Teraz właśnie ten samolot powrotny wystartował. Słyszymy tysiące osób, które biją brawa. Dokąd możemy odlecieć z lotniska w Modlinie?
Przede wszystkim do Europy, bo to są te kierunki, które teraz są oferowane. Ten samolot poleciał do Budapesztu. Są też loty do Londynu, e, do Mediolanu, e, do Brukseli, do Paryża.
Czyli to są takie najbardziej typowe destynacje.
Tak. Tak, dokładnie. To są typowe destynacje tanich linii, generalnie tych, gdzie Polacy najwięcej latają.
My rozmawialiśmy z pasażerami, dziękuję bardzo. Jak podoba im się nowy port? Oczywiście są zachwyceni. Jedyne pytanie to jak się do tego portu dostać? Koleje mazowieckie uruchomiły specjalne pociągi. Można się nimi dostać do Modlina, potem skorzystać z autobusu albo po prostu przyjechać samochodem. Tak jak słyszeliśmy, port będzie się rozwijał, można latać w Polsce i za granicę, a więc zapraszamy do tego, żeby przyjechać, odwiedzić, zobaczyć nowy port, bo wygląda naprawdę imponująco.
No i odlecieć. Zapraszała Karolina Jakobsze. Dziękuję bardzo. Za chwilę Kurier Mazowiecki i Miłka Skalska. Dobrego wieczoru Państwu życzę. Do zobaczenia.